Halo, halo? Czy mnie słychać? Witam wszystkich znajomych i nieznajomych z MeJS-a, z podcastu, z ciasteczek, z batonów, zewsząd, z Łodzi. Tym razem w trochę innej roli, bo będę mówił o IoT. Już nie o JavaScriptach, nie o Reactach, nie o Angularach. Kilka słów o mnie. Nazywam się Rafał Warzycha. Pracuję jako ewangelista technologiczny w ABB, to jest tam daleko na Teofilowie. A od roku zajmuję się cloudem i Edge'em. A co robiłem wcześniej? Takich trochę różnych rzeczy. Zrobiłem podcast. Byłem współorganizatorem EJS-a. Pisałem w dotnecie i kontrybuowałem do OpenStacka. Ale dzisiaj będę mówił o czymś innym. Dzisiaj będę mówił o Edge Computingu, Cloud Computingu i trochę o Fog Computingu. To jest to, czym się ostatnio zajmuję i to jest to, o czym chciałem się z wami podzielić. Więc tak, taki wokabularz, duże słowo. Gdzie jest ten Edge, gdzie jest ten Fog, gdzie jest ten Cloud i o co w ogóle chodzi mi w tym wszystkim? Nie chodzi mi o przeglądarkę Edge. Dla kolegów, którzy pytali, nie chodzi mi o przeglądarkę Edge, ani o silnik Chakra. Zacznijmy od clouda, to będzie dosyć łatwe do zdefiniowania. Tam, gdzie potrzebujemy heavy liftingu, takiego potężnego performance'u, korzystamy z clouda. Nie jest to tanie, ale pozwala nam skalować się naprawdę szybko i efektywnie. Później mamy fog. Tutaj to jest takie miejsce pomiędzy urządzeniami a cloudem, gdzie mamy nieużywane resource na naszych routerach, na naszych komputerach, gdzie się nudzą i są podłączone do internetu i nic nimi interesującego się nie dzieje przez całą noc, bo je tak zostawiamy, przynajmniej niektórzy. I co by było, gdyby na nich odpalić w kontenerach jakieś przeliczenie, jakieś takie średnie liftingi, całe procesowanie, które nie wymaga jakoś ekstremalnie dużego loadu, ale musi być regularnie przetwarzane. No to o tym mówi Fog. Czyli wykorzystujemy różnego rodzaju routery, urządzenia sieciowe, nasze laptopy, serwery, które się nudzą po to, żeby zrobić z nich coś mniej lub bardziej interesującego. No i na koniec Edge. Rewolucja IoT już trwa. Przynajmniej widać ją na ulicach, widać ją w naszych domach. Kto ma jakieś czujniki w domach, sensory i inne takie rzeczy? Ręka do góry. No widzę kilka rąk. Xiaomi Mijia, takie tam, nie? ESP232 albo 32.
Także urządzenia IoT lądują w naszych domach, lądują pod różnymi postaciami i możemy się z nimi spotkać coraz częściej, będziemy z nimi się spotykać coraz częściej. Lądują też w naszych miastach, może nie akurat w tym, chociaż system zarządzania ruchem technicznie rzecz ujmując jest IoT. Nie wiem, coś musiało im nie wyjść. Ale wracając, Edge jest tam, gdzie jest hardware. Edge jest tam, gdzie jest hardware i tam, gdzie chcemy wysyłać dane do chmury. To mogą być punkty telemetryczne, czy dane time series po prostu. To mogą być informacje o stanie, na przykład, że przekroczony jest limit jakości powietrza w danym miejscu na Gdańskiej, polecam, w zimie w szczególności. To może być zwykła informacja o temperaturze, wilgotności, ciśnieniu w naszym mieszkaniu, czy jest zielono, czy już tak jak dzisiaj już sądzę, że jest ciepło i można by klimę włączyć. I tak dalej, i tak dalej. Teraz na chwilę się cofnijmy w przeszłość, bo to jest dosyć interesująca właściwość. Więc w latach 70. iż powiedzmy mieliśmy za 4 duże komputery, superkomputery, mainframe'y. Później w latach 80. w naszych domach pojawiły się Commodore, PC i tak dalej. I tak to trwało. Od roku 2005 możemy mówić o cloud computingu, a od 2015 wracamy z powrotem do tych urządzeń, które są bliżej nas, do tych urządzeń, które są w lodówkach. Tweetowanie z lodówki ostatnio polecam artykuły. Także to są już te czasy. I o co w tym wszystkim chodzi? Po jaką cholerę nam jest potrzebny edge computing, czy w ogóle te koncepcje? Wyobraźmy sobie, że mamy home automation jakiś. Banda sensorów w każdym pokoju, temperatura, wilgotność powietrza, czujniki zalania. Po prezentacji mogę Wam pokazać, gdzie to kupić na chińskich serwerach, żeby było w miarę bezpiecznie. I chciałbym zebrać te informacje, zobaczyć nie tylko w domu, kiedy mam dostęp do tej sieci, która jest w jakimś DMZ-cie, ale też jakoś w internecie. Nie wszystkie te urządzenia mówią po TCP/IP. Powiedzmy sobie szczerze, mało które. To jest pierwsza sprawa. Druga sprawa, nie ma sensu wysyłać wszystkich tych danych do internetu, tak naprawdę. Czasem przydają się jakieś summary, czasem podsumowania, jakieś średnie i tak dalej. Natomiast wszystkie dane co sekundę, zmiana temperatury na poziomie drugiej liczby po przecinku, jeżeli mamy dobry sensor, no wydaje mi się, że to jest może troszkę overkill.
Gdybyśmy chcieli coś z tymi danymi robić, na przykład, jeżeli chcielibyśmy mieć taką plantację takiej rośliny i chcielibyśmy, żeby była dobrze nasłoneczniona, miała właściwą proporcję gleby, wszystkie składniki odżywcze, żeby po prostu dobrze rosła ta koniczynka pięciolistna, no to tutaj tego typu preprocessing może się przydać, kiedy chcemy korzystać z tych danych, żeby dawać feedback od razu do naszego systemu. Co dalej? No, ja bym chciał być powiadomiony, kiedy pralka mi nawali albo zlew mi nawali i zaleje mi mieszkanie w miarę szybko. Taki alarm z czujnika zalania. Natomiast jeżeli chodzi o temperaturę, jeżeli z któryś z sygnałów nie dojdzie mi w przeciągu 15 minut, to się wcale nie obrażę, ba nawet tego nie zauważę. Co dalej? Security. Na ten temat mógłbym mówić długo, dłużej niż cały ten talk, dlatego powiem tyle. Security w IoT przez długi czas to był żart. I każdy DSEC wam to powie, każdy ekspert security wam to powie. Jeszcze całkiem niedawno, 2016 rok, na konferencjach można było zobaczyć, jak szybko za pomocą Kali Linuxa można zhakować wystawione w chmurze mleczarnie w Polsce, zmienić temperaturę homogenizacji czy też inne parametry. Ogólnie te czasy już trochę mijają, no ale ciągle ten mit pokutujący, że IoT jest niebezpieczne, że tam nie ma security, ciągle jest wśród nas. I o ile wiemy z życia, że gdy jesteśmy hobbystami, coś robimy na Raspberry Pi albo na innych lżejszych maszynach, to security nie bardzo przychodzi nam do głowy. Nie wiem jak wam. Natomiast jeżeli to jest wystawione na zewnątrz, mimo wszystko fajnie by było, gdyby jakieś minimum cybersecurity było spełnione. I do tego nam może się przydać Edge. Brownfield. To jest typowo związane z przemysłem. Co wtedy, gdy mamy czujniki, które tak średnio rozumieją, że są IoT, jeszcze nawet nie wiedzą o tym, że są IoT. Rozmawiają po jakichś starożytnych protokołach serialowych, Modbus i tak dalej, albo KNX. One jeszcze nie wiedzą, że są IoT, ale wy już wiecie, że mogą być IoT. I ostatnia rzecz z punktu widzenia Home Automation nie ma żadnego znaczenia. Ale co wtedy, kiedy nasz gateway, na przykład Xiaomi Mijia, no skończy żywot i będziemy chcieli go wyrzucić jako elektrośmieci? Co z tymi danymi? Czy chcielibyśmy przytrzymać te dane? Czy chcielibyśmy mieć możliwość zgrania tych danych? Do kogo one należą? Do nas? Do rządu chińskiego? Dużo pytań. I na te pytania odpowiada tak zwany provisioning and lifecycle management.
Po to się edge'uje, po to korzysta się z Edge'y. Ale teraz tak, jakieś przykłady użycia w praktyce. Co by było, gdybyśmy chcieli mieć przechowywanie tych danych, a nie wrzucać je konkretnie do chmury? Możemy sobie je wrzucić do Influxa, świetnie się do tego nadaje, to jest baza danych Time Series. Pogrupujemy sobie te dane po szybkim, wolnym dostępie i spokój. Gdy potrzebujemy zwykłego cache'u, Redis starczy do danych dokumentowych, MongoDB jak najbardziej, nie trzeba shardować, żeby sobie wrzucić tam trochę danych. Natomiast tu jest ostatnia kreska, czyli ten messaging. To jest pierwsza sprawa, na którą chciałem Wam zwrócić uwagę. MQTT i AMQP to są dwa de facto standardy, jeżeli chodzi o komunikację. To nie jest HTTP. Możemy wysyłać komunikaty po HTTP. Natomiast jeżeli weźmiemy pod uwagę Home Automation, nie ma znaczenia. Jeżeli weźmiemy pod uwagę Smart Cities, już jak najbardziej ma znaczenie, kiedy każdy parkometr zaczyna wysyłać nam HTTP, requesty, posty, a w efekcie mamy DDoSa, co nie byłoby takie fajne i takie efektywne. Oprócz tego na naszych edge'ach możemy mieć sztuczną inteligencję. Przetwarzanie języka naturalnego zwane potocznie Alexa. I machine learning, jaki sobie tylko wymyślimy. No ale dobra, mówię edge, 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 a co to jest ten edge? Nie przyniosłem z pracy, bo mi się nie chciało. Ten Dell w środku jest tak cholernie ciężki, że sam zasilacz tam 8 kilo, znaczy nie, ze 2 kilo waży, a urządzenie niewiele mniej. Także nie chciało mi się tego targać. Jeżeli chodzi o takie hardware'y, które są powszechnie używane w rzeczywistości na produkcjach, to jest to, co widzicie. Mamy HPE, HPE Enterprise. To jest takie taniutkie urządzenie, bagatela $500. Zasadniczo komputer klasy PC, 30 GB RAMu, 8 GB na dysku i procesor i piątka. Nic bardzo niezwykłego, natomiast ma kilka fajnych feature'ów. Obudowa jest pyłoodporna, jest odporna na wgniecenia. Na poprzednim meetupie, gdy o tym mówiłem, mówiłem, że nie testowałem. Tym razem już od tamtego czasu mój kolega Michał miał okazję przetestować i rzeczywiście jest odporna na wgniecenia. Natomiast na wgniecenia nie jest odporna noga Michała. Drugie urządzenie, które mamy u siebie w labie, to jest Dell, taki jak ten. No i to już jest cięższa zabawka, to jak upadnie na nogę, to już naprawdę będzie bolało. Dalej mamy sprzęt Fujitsu, BNR, który jest coraz bardziej znany, i Advantech na ARMie. Większość z tych urządzeń to są albo krótkie serie, które są bardzo blisko, są hardware'owo spokrewnione, Albo jakiś ekstremalny wymysł przyrodniczy jak ten Dell, który działa tylko na Ubuntu Core ze Snapd. Także tak to wygląda z punktu widzenia hardware'u. Tym fizycznie są edge. No ale, no dobra, fizycznie, fizycznie, a co tam jest w środku? Tak jak mówiłem, jeżeli chodzi o connectivity, wszystko, co się da. Najczęściej, rzecz ujmując, connectivity, gdzie wysyłamy dane na przykład do chmury z Edge'a, do urządzenia brzegowego, tutaj wrócił, to jest Wi-Fi, jakie sobie wymarzycie. LAN, najczęściej dwa interfejsy, jeden do połączenia po urządzeniach wewnętrznych, drugi do internetu. LTE 4G, za które płaci się jak za zboże. Bluetooth oczywiście też low energy. Jeżeli chodzi o pozostałe rzeczy, to są najczęściej urządzenia x86. Niemniej jednak ARMy są tańsze. I urządzenie klasy takiej, że możemy je sprzedawać, jest sens je sprzedawać, nie rozwali nam się karta SD po paru użyciach, będzie nas kosztować 50 dolców, a gdy jest na ARMie i jego żywotność jest powiedzmy liczona w dziesiątkach lat, 10-20 lat spokojnie może sobie chodzić, nikt tego nie będzie dotykał, a jego aktualizacje będą seamless. Natomiast urządzenia x86, AMD64 są bardziej generyczne, więcej można na nich zrobić. Hardware jest mocniejszy, można włożyć ciekawsze karty graficzne, do machine learningu choćby. Niemniej jednak tam już wchodzimy w tematy, co to znaczy mieć system operacyjny, jak to zrobić, żeby on był secure, tak samo jak na ARMie. I ci producenci, których wam pokazywałem wcześniej, na przykład Advantech, gdy sprzedaje tego boksa srebrnego, który też leży na biurku kolegi, akurat nie jest mój, on jest ładniejszy. Hardware'owo to jest dokładnie to samo co HPE. Jedyne co opiera się na ARMie. Większość pozostałych komponentów jest praktycznie identyczna. No ale różnica w cenie jest o połowę mniej. Także w momencie, gdy myślimy o IoT w kontekście industry, tym, czym ja się zajmuję na co dzień, wychodzi nam, że Raspberry Pi ma sens, ale nie taki standardowy w plastiku, jak u mnie tutaj leży pod sceną, na którym będę za chwilę demował, tylko taki bardziej odporny na czynniki zewnętrzne. No dobra.
Zaraz będę demował, kilka słów wstępu przed demem. Jeżeli chodzi o IoT, domyślne platformy to są jakiegoś rodzaju mutacje Linuxa. Dzisiaj będę demował kawałek Windows Core IoT 10. W dowolnej kolejności możecie użyć tych słów. Natomiast to jest bardziej ciekawostka przyrodnicza. To się nie nadaje na produkcję, nie ma supportu jeszcze. I żeby zrobić z nim coś konkretnego, to jeszcze chwila minie, zanim nastąpi ten moment. To jest pierwsza uwaga. Druga uwaga, większość tych rozwiązań opiera się o Dockera, o konteneryzację. Kiedy mamy ten element hardware'owy w naszym systemie, w tym wypadku Edge'a lub urządzenia Directly Connected, oprócz tego, że security jest dosyć wysoko na naszych priorytetach, na liście naszych priorytetów, to chcemy, żeby ten software można było łatwo modyfikować. A żeby to uzyskać, to im mniej wchodzimy w system operacyjny, w rzeczy związane z prekonfiguracją systemu operacyjnego, tym mniej czasu spędzamy na jego utrzymaniu dalej. To urządzenie w domyśle po wyprodukowaniu tak zwanego golden image'a, image systemu operacyjnego sprowizjonowany, scertyfikowany i tak dalej, wysyłamy do klienta, na przykład do Urzędu Miasta Łodzi, jakby chciał kiedyś kupić. A oni to podłączają do sieci, konfigurują sieć u siebie i zapominają, po prostu zapominają, że istnieje. O nic innego nie martwiąc się, urządzenie przesyła dane zbiorczo z wielu różnych źródeł i tyle. I to ma tak działać nie rok, nie 5 lat, nie 10 lat, tylko 20 lat. Zakurzone, zapomniane, po 20 latach przyjdzie instalator, wymontuje, może wyrzuci do kosza jako elektrośmieci. Tak wygląda kwestia praktyczna zastosowania tych urządzeń.